Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Tylko Medycyna. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak sztuczna inteligencja potrafi przewidzieć chorobę Alzheimera z niemal stuprocentową dokładnością oraz o tym, jak Włochy wprowadzają obowiązkową przepustkę covidową dla wszystkich pracowników. Serdecznie zapraszam do oglądania. Naukowcy z Uniwersytetu Technicznego w Kownie opracowali algorytm, który może przewidzieć początki choroby Alzheimera z niezwykłą dokładnością niemal stu procent. Metoda diagnostyczna została opracowana podczas analizy obrazów wykonanych z pomocą funkcjonalnego rezonansu magnetycznego. Choroba Alzheimera to najczęstsza przyczyna demencji, która przyczynia się do około siedemdziesięciu procent przypadków. Na całym świecie choroba dotyka około dwadzieścia cztery miliony ludzi. Szacuje się, że liczba ta będzie się podwajać co każde dwadzieścia lat. Jednym z pierwszych objawów choroby Alzheimera jest łagodne upośledzenie funkcji poznawczych. Jest to etap pomiędzy oczekiwanym pogorszeniem funkcji poznawczych w wyniku normalnego starzenia się a demencją. Zdaniem naukowców z Uniwersytetu Technicznego w Kownie, funkcjonalne obrazowanie rezonansem magnetycznym można wykorzystać do zidentyfikowania konkretnych obszarów mózgu, które mogą mieć związek z początkiem choroby Alzheimera. Najważniejsze stadia upośledzenia funkcji poznawczych M C I często praktycznie nie dają wyraźnych objawów, ale w wielu przypadkach można je wykryć za pomocą neuroobrazowania. Dokładna analiza obrazów f M R I jest przede wszystkim bardzo czasochłonna. Jednak sztuczna inteligencja może znacznie przyspieszyć ten proces. Wykrycie pewnych cech M C I niekoniecznie oznacza chorobę Alzheimera, ponieważ mogą to być objawy innych powiązanych chorób. Jednak jest to pewna wskazówka dla lekarzy. Dlatego zespół z Uniwersytetu Technicznego w Kownie we współpracy z czołowymi litewskimi naukowcami z sektora sztucznej inteligencji opracował model oparty na głębokim uczeniu się. W tym celu skorzystano ze zmodyfikowanej sieci ResNet osiemnaście, rezydualnej sieci neuronowej, która otrzymała do analizy skany mózgu należące do stu trzydziestu ośmiu osób. Obrazy te zostały podzielone według kilku kategorii. W jednej były skany mózgu osób zdrowych, w kolejnej pojawiły się obrazy wskazujące na łagodne upośledzenie funkcji poznawczych, a w jeszcze innej obrazy sugerujące chorobę Alzheimera. Sztuczna inteligencja potrafiła odnaleźć cechy M C I z dokładnością ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu pięciu setnych procenta.
Co prawda nie była to pierwsza próba zdiagnozowania początków choroby Alzheimera, ale naukowcy wskazują na przełom, jeśli chodzi o dokładność algorytmu. Ich zdaniem nowoczesne technologie nigdy nie zastąpią lekarzy, ale mogą w znaczący sposób pomóc w diagnozowaniu choroby. Podczas gdy polskie władze tymczasowo odłożyły na bok ustawę czternaście czterdzieści dziewięć wprowadzającą sanitarną dyskryminację, Włochy ogłosiły wprowadzenie obowiązkowej przepustki covidowej dla wszystkich pracowników od początku przyszłego miesiąca. Półwysep Apeniński stanie się pierwszym krajem europejskim, który wprowadzi tak restrykcyjne ustawodawstwo. Słynna przepustka covidowa, a więc cyfrowy lub papierowy certyfikat potwierdzający, że ktoś otrzymał co najmniej jedną dawkę szczepionki, test o negatywnym wyniku lub niedawno wyzdrowiał, została opracowana w celu ułatwienia podróży między państwami U E. Włochy należą do grupy krajów, które wprowadziły wymóg, aby dostęp do takich miejsc jak muzea, sale gimnastyczne i jadalnie w restauracjach były wyłącznym przywilejem posiadaczy COVID Passa. Szybko okazało się jednak, że jest to też wydajne narzędzie nacisku. Niedawno we Włoszech wykluczono z pracy wszystkich nauczycieli i personel szkolny, który nie posiadał tego dokumentu. Decyzja władz wywołała oczywiście tarcia i protesty, lecz włoskie władze nie poprzestały na tym. Minister Maria Stella Gelmini ogłosiła jednak niedawno, że rząd jest gotowy pójść jeszcze dalej. Brak przepustki może wkrótce skutkować zawieszeniem pracowników i utratą wynagrodzenia. Zgodnie z jej niedawną wypowiedzią, od początku przyszłego miesiąca włoscy pracodawcy mogą wykorzystać brak szczepienia u pracownika jako podstawę do jego zwolnienia. Cytując: zmierzamy w kierunku obowiązkowej zielonej przepustki nie tylko dla pracowników sektora publicznego, ale także sektora prywatnego. Szczepionka jest jedyną bronią, jaką mamy przeciwko COVID i możemy powstrzymać infekcję tylko poprzez zaszczepienie większości populacji. Włochy mają drugą co do wielkości liczbę zgonów z powodu COVID dziewiętnaście w Europie, tuż po Wielkiej Brytanii. Od początku pandemii na COVID dziewiętnaście zmarło tam sto trzydzieści tysięcy osób. W skali sześćdziesięciomilionowej populacji około siedemdziesiąt trzy procent otrzymało co najmniej jedną szczepionkę przeciw COVID dziewiętnaście, a sześćdziesiąt pięć procent jest w pełni zaszczepionych. Oznacza to, że osoby, które zostaną dotknięte tą zmianą, są w mniejszości. Czy jest to jednak stosowny pretekst, aby w ten sposób traktować własnych obywateli? Lider włoskiej prawicy Matteo Salvini wielokrotnie sprzeciwiał się przedłużeniu stosowania COVID Passa, ale jego partia jest w tej kwestii wewnętrznie podzielona.
Przeciwnicy tego rozwiązania twierdzą, że depcze ona wolności obywatelskie i jest sposobem na zmuszanie ludzi do szczepień bez wprowadzania faktycznego obowiązku szczepień. Nałożeniu tego obowiązku na pracowników sektora publicznego wywołało protesty, jednak ich skala zdecydowanie wzrośnie, jeśli restrykcje zostaną rozszerzone na firmy prywatne. Konferencja prasowa z trzydziestego września odbije się z pewnością sporym echem wśród włoskiego społeczeństwa.